Cześć kochani, z tej strony Izka, to jest kanał Zminimalizowana i dzisiaj zapraszam Was na budżet na miesiąc grudzień, ale w sumie to bardziej na koperty z wyzwaniami na miesiąc grudzień niż na budżet, bo w tym miesiącu bardzo dużo rzeczy, na ten miesiąc trochę wcześniej, bardzo dużo rzeczy opłaciłam z konta i aktualnie mam 300 zł na jedzenie i stówkę na rozrywkę i zdrowie <laughs> do podzielenia, więc tak to wygląda, więc resztę po prostu wkładamy do wyzwań. Mam nadzieję, że tutaj z głową nie wchodzę, już będziemy działać. Mam w sumie 1310, 1317 zł do rozłożenia. Więc tak naprawdę zaczniemy od odłożenia sobie na jedzenie. To, co razem wspólnie z mężem. Dlaczego 300? <laughs> Bo pewnie się zdziwicie. 300 idzie do gotówki, a niestety po 300 zł zwiększyliśmy swój budżet. Będziemy się składać po 600 zł ze względu na to, że no wiadomo, jedzenie drożeje. 300 zł będzie szło jako do gotówki, a 300 zł będzie szło na nasze wspólne konto. Ze względu na to, że no wiecie, często jest tak, że w Biedronce czy w Auchan, tam gdzie my najczęściej robimy zakupy, to te kasy samoobsługowe są jakby bardziej dostępne niż kasy gotówkowe, więc po prostu w ten sposób będziemy to załatwiać. Więc ja na razie tutaj odkładam mój segregator z takimi rzeczami bieżącymi, a otwieram sobie na początek moją kopertę firma i tutaj w 12 damy plus 50 zł i tu będzie 600 zł i dzięki temu będę miała 50 elegancko do rozmienienia gdzieś tam dalej. Także to już załatwione. Odkładam i lecimy. Słuchajcie. Prezenty. W prezentach nie ma 300 zł, jest 200, bo stówka poszła na prezenty świąteczne. Ja tutaj wkładam w tym miesiącu, słuchajcie, poczekajcie, zostało mi 1050 zł w tym momencie. 50 na, o właśnie, 50 na, 50 już sobie odłożę.
Dobra, słuchajcie. Tu 300. Na auto jak dam 300. W aucie mam 1350. 150 jak włożę. Dobra. 150 damy do auta. Ok. Dobra. Czyli tutaj dam prezenty 300. Plus 300 to jest 12. I mamy 500. Mamy tutaj w prezentach 500. Muszę zbierać, bo będziemy mieli imprezę w następnym roku, na którą trzeba będzie dać prezent. Dobrze, czyli tutaj dajemy 150. O. 150 i powinniśmy mieć 1500. Może policzę dla wszystkiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 1400, 1500. Wszystko się zgadza. 1500 zł plus 150, 1500. Ojoj, nie wiem, czy to... No dobra, na razie tyle tutaj damy. Dobra, savings. Savings mamy 600. I co nam tu zostało? To jest na zdrowie i na rozrywkę. Zostało nam tu 400. To tak, do savings damy... Może tak. Zobaczmy, co nam tutaj, co my tutaj mamy dalej w tych wyzwaniach. Tutaj mamy piątki. Ojejku, nie mamy żadnych mniejszych tych. Ojoj. No dobra, mamy piątki. To na razie damy tutaj piątkę.
Mhm. Dobra, to już sobie to odstawię w takim razie, bo mamy tylko piątkę, jeżeli chodzi o drobniaki. Dobra. Czyli tu będzie 100, tu będzie 90. Dzisiaj mamy 2 grudnia plus 5 zł i będzie 90 zł. Może być. Dobra, truskaweczki. Tutaj mamy po dyszku. Tu mamy po dyszku i mamy 160. Okej. To damy tutaj 4 dychy. Plus 40. I mamy 200 złotych. I dzisiaj, no dobra, drugi, 12. Nauczę się. Obiecuję. I 4 truskawki. No, już tutaj ładnie. I zostaje 2, 4, 6, 8, 10. Dobrze. Dobra, arbuzowy zawrót głowy. A, na komunię. Ile ja tu mam? Dobra, czyli na arbuzowy zawrót głowy dajemy 4 dychy. Czyli dajemy 2 arbuzy. Plus 40. I mamy znowu 200 zł. I tutaj też chyba rozmienimy. No, rozmienimy. Dobra.
Tutaj tak. Ok, zobaczmy, ile nam tu zostało. Dwie stówki całe. I tutaj 60, 80, 100, 120, nie, 130. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, tutaj na komunię dodamy stówkę. I tutaj zamalujemy 4, czyli 80. Raz, dwa, trzy, 4. Plus 80. To mamy 460. Tu październik. A tu mamy grudzień. I tu damy, tutaj daliśmy 80, tutaj damy 20, 5, 10, 15, 20. Dobra. Mamy 140. Tu jest październik. Tutaj jest grudzień. I stówkę tutaj dajemy. I już będziemy mieli 600. Już mamy 600. Lecimy do saving. W savings damy stówę. Plus 100. Mamy 700. 700, ok. Dobra, i zostało nam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 130 złotych. 130. To ja bym tak 50 dała na gruszki.
I ja może sobie tutaj 50 rozmienię. Tamto dam do rozrywki, drobniejsze. Tutaj 50 do gruszek. I zostaje mi 80 złotych. Tutaj niech się troszkę zapełnia po prostu powoli. A teraz tak, jeżeli chodzi o trzydziestki, to tak, ja mam tu 300 i teraz dajemy dwie trzydziestki. Raz, dwa. I jeszcze to wrzucimy do dwudziestek. Więc dajemy jeszcze tutaj dwie trzydziestki. Bo mnie to po prostu motywuje, słuchajcie, jak to się zapełnia bardziej. Więc wolę tutaj właśnie dać plus 60 i tu mamy 360 zł już. Drugi, 12. 360, czyli już jesteśmy ponad połowę. Więc bardzo super. Bardzo mi się to podoba. Ok, i tu w dwudziestkach, no może to kusi. Kusi, kusi truskaweczki. A czekajcie, a tutaj nam ile? 2, 4. Ale te piąteczki to... Te piąteczki niech się tutaj zbierają tak powolutku. Dwie truskawki czy jeden arbuz? O to jest pytanie. Dwie truskawki. Czyli dodajemy tu jeszcze... Czyli zrobimy, że 60 daliśmy. I jest 220. I jeszcze te dwie truskawy malujemy. Super, mega mi się podoba, że to się tak zapełnia. I tu już naprawdę nam niewiele brakuje i będzie 300. Także spoko. Bardzo mi się podoba. Dobra, więc to zrobiliśmy. Pewnie ten film będzie długi, tak? 3 stówki na jedzenie odłożone i jedziemy tutaj ze zdrowiem. Mam nadzieję, że nie wchodzę w kadr głową. Zdrowie plus 50. Mamy 250.
Dzisiaj na Remka wydałam. Powinnam mu tutaj trochę go oskubać z tego, bo wydałam na niego dzisiaj 35 zł. A może bym właśnie jakoś rozmieniła? Tylko czy ja mam jeszcze gdzie to rozmienić? Raczej nie. Dobra, na rozrywkę plus 50. To raczej te 50 zł na tą rozrywkę to będzie raczej coś w stylu jedzenie w pracy. <laughs> Bo tutaj raczej nie poszaleję, ale my w tym miesiącu wyjeżdżamy na taki krótki wyjazd, ale właśnie na to poszły nasze pieniądze na rozrywkę i też na słuchajcie, stand-up, bo żeśmy sobie zamówili bilety na stand-up. Dobra, to tak. I jeszcze spróbujmy tego Remka, bo to nie może być tak, że ja tutaj sobie wypruwam flaczki, kombinuję jak koń pod górkę, a on sobie będzie jaśnie panicz. O! Właśnie, tutaj jest 90 zł. Dobra. Tego jaśnie panicza trzeba tu ustabilizować, więc ja tutaj sobie dorzucam jeszcze dyszkę. No niestety, moje gapiostwo. Tutaj sobie dorzucam dyszkę i mamy stówkę. I będę miała jak rozmienić Remka. Dobrze. Pan Remisław dzisiaj 35 zł mnie kosztował, więc wkładam tutaj sobie. O. Więc wkładam sobie tutaj 65 zł.
Minus 35 zł, 65 zł. I te 25 dodam po prostu do rozrywki. Już ja tu nie będę się bawić w wyzwania, tylko dodam to do rozrywki. Ja się już z Wami żegnam. Nie będę przedłużać tego filmu, bo i tak pewnie jest długi. Ja się już z Wami żegnam. Jeżeli macie ochotę, to zasubskrybujcie kanał. Zapraszam do komentowania, bo to zawsze daje motywację, a jak wiecie, na moim kanale filmy nie pojawiają się jakoś super często. Natomiast mam nadzieję, że to się zmieni. Może nie będą bardzo, bardzo często, jak na niektórych kanałach, ale mam nadzieję, że troszeczkę częściej niż w tej chwili się pojawiają. Natomiast bardzo właśnie, bardzo komentarze i łapki w górę bardzo motywują. Subskrypcja oczywiście również, także zachęcam do łapkowania, komentowania i subskrybowania tego kanału, jeżeli takie treści Wam się podobają.